Z nami jest pani Agnieszka Gołąbek, Communication and Public Affairs Manager Infarma. Będziemy teraz rozmawiać na temat upowszechniania sportu, o tym, jak przeciwdziałać chorobom, które wynikają z braku, z braku aktywności fizycznej. To jeden właśnie z tematów, który był poruszany na panelu w ramach kongresu Polska Moc Biznesu. Proszę powiedzieć, jak obecnie wygląda ta aktywność fizyczna wśród osób młodych. Właśnie ten temat chciałabym kontynuować, który był właśnie również na panelu, bo od młodych chyba powinniśmy zacząć, ale też nie możemy pomijać osób dorosłych, którzy prowadzą w dużej mierze siedzący tryb życia.
Brak aktywności fizycznej jest bardzo dużym problemem zarówno wśród osób dorosłych, jak i wśród dzieci. Oczywiście ten fakt wśród dzieci jest tym bardziej martwiący, że, że, że wychowujemy kolejne pokolenie osób, które nie tylko nie będą miały tych przyzwyczajeń, ale przede wszystkim są zagrożone bardzo poważnymi chorobami, ponieważ też otyłość wśród dzieci jest dużym problemem i ta otyłość wśród dzieci postępuje, znaczy mamy coraz wyższy odsetek dzieci z tego rodzaju problemami. Dlaczego brak ruchu, otyłość to, jest, to są takie duże problemy zdrowotne? Dlatego, że to, to jest przyczyna bardzo wielu chorób. To, to otyłość, brak ruchu to są przyczyny chorób nowotworowych, to są przyczyny chorób diabetologicznych, kardiologicznych i wielu, wielu innych powikłań, które są bardzo niebezpieczne dla zdrowia, a także bardzo kosztowne dla systemu ochrony zdrowia, dla Narodowego Funduszu Zdrowia. Więc generalnie rzecz biorąc, jeśli chcemy być zdrowi, powinniśmy być aktywni fizycznie i sportowo.
Od dzieci zaczęłyśmy, ale tak naprawdę ten dobry przykład dzieciom dają dorośli, rodzice, często też szkoła, stamtąd też również wiele wzorców wynosimy. W związku z czym na co najbardziej powinniśmy kłaść nacisk? Na to wychowanie, jeśli chodzi o sport, aktywność fizyczną, fizyczną w szkole czy w domu, i to powinno spaść na rodziców jako ich obowiązek.
No właśnie, to jest organizm naczyń połączonych i, i oczywiście też odpowiedź na pytanie, jak, jest zawsze najtrudniejsza, bo co do diagnozy wszyscy jesteśmy zgodni. Musi to być szereg różnego rodzaju działań, które będą, będzie podejmować państwo, różnego rodzaju ministerstwa. I Ministerstwo Sportu, i Ministerstwo Zdrowia powinny w tym obszarze być aktywne. Powinna być aktywna również i szkoła, to znaczy Musimy uczyć dzieci w szkole tego, że aktywność fizyczna jest ważna, pomagać dzieciom ten sport uprawiać, uprawiać go bezpiecznie, robić z tego swego rodzaju modę niemalże i, i, i fajną formę spędzania czasu, a nie tylko nudną lekcję W F u, z której najchętniej się ucieka. Z drugiej strony oczywiście bardzo ważne jest to, żeby potrzebę tego wysiłku fizycznego, codziennego ruchu, tej aktywności widzieli również rodzice. Bo jeżeli nasi rodzice nie mają nawyku spędzania czasu wolnego w ruchu, no to dzieciom będzie tym bardziej trudno ten nawyk wyrobić. Jeżeli widzimy, że zaczynają być, mamy początki otyłości u dziecka i tak dalej, czasami rodzicom trudno jest to zauważyć, albo trudno jest zmienić nawyki żywieniowe, czy w ogóle dotrzeć do informacji, co zrobić w takiej sytuacji. Tutaj powinien też pojawiać się lekarz, który, lekarz pierwszego kontaktu, lekarz rodzinny, który jest też tym pierwszym ogniwem, które widzi, że, że coś się zaczyna zmieniać, że dziecko zaczyna tyć i, i może być tym pierwszym źródłem informacji, że warto z tym coś jak najszybciej zrobić. Także
Ale to też wady postawy, czy nawet bóle kręgosłupa u dorosłych, tak? Kiedy dużo czasu spędzamy przed komputerem.
absolutnie.
Wydaje mi się, że to są obecnie bardzo ciężkie czasy, aby jednak te dzieci zachęcić do aktywności, czy nawet dorosłych, bo dzieci mają inne atrakcje na wyciągnięcie ręki w postaci telefonu komórkowego, co jeszcze kilkadziesiąt lat temu no nie było takiej możliwości, aby spotkać się ze znajomymi, po prostu trzeba było wyjść z domu, tak? A jeśli chodzi o dorosłych, no pracujemy bardzo dużo, po kilkanaście godzin, często powiedzmy w dużych korporacjach, gdzie zależy nam na dobrych wynikach, wracamy do domu i chcemy odpocząć, albo jeszcze zabieramy tą pracę do domu, co jest jeszcze gorsze i nie bardzo chcemy jeszcze wychodzić dodatkowo na spacer albo pobiegać.
Tak, i tutaj trafiła Pani w sedno, bo brak czasu to jest jedna z podstawowych i głównych barier niepodejmowania prób, czy w ogóle jakiejś aktywności fizycznej. Natomiast to też, to też trzeba próbować zmienić niezależnie od wszystkiego. Czasy troszeczkę nam pod tym względem sprzyjają, ponieważ pomimo tego, że już jesteśmy po, w jakimś sensie po pandemii i, i nie, nie mamy lockdownu, to wiele firm zdecydowało się jednak pozostać na takim połowicznym systemie, w hybrydowym systemie obecności w biurze i kilku dni na home office. I powiedzmy sobie szczerze, że pracując z domu mimo wszystko łatwiej jest znaleźć, wygospodarować ten czas na odrobinę wysiłku fizycznego, niż rzeczywiście dojeżdżając do biura. Dobrze wszyscy wiemy, ile szczególnie w dużych miastach to czasami zabiera czasu.
To też na pewno zależy od samodyscypliny, bo praca w domu, jak i w biurze ma swoje wady i zalety.
Natomiast
Tutaj na pewno jest jeszcze bardzo dużo wątków do poruszenia i tych działań, które moglibyśmy i które są i będą wdrażane na rzecz tego, abyśmy mieli zdrowy tryb życia i dawali dobry przykład dzieciom i młodzieży.
oczywiście.
Dziękuję serdecznie Pani za rozmowę.
Dziękuję bardzo.